Cześć, witam wszystkich. Postanowiłem, że na tym filmiku nagram swoje partie, które rozgrywałem na festiwalu szachowym Cracovia dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jeżeli jeździsz po turniejach po całej Polsce, jeżeli jesteś z Małopolski, to raczej powinieneś wiedzieć, o jakim turnieju mówię. Jest to jeden z najbardziej prestiżowych turniejów szachowych w Polsce. Uważam, że ten turniej całkiem nieźle mi poszedł, ponieważ zyskałem czterdzieści punktów rankingowych do swojego rankingu FIDE. Zaczniemy sobie od pierwszej rundy. Może taki mały wstęp, co pomyślałem o kojarzeniach pierwszej rundy. No, trafiłem na przeciwnika wyżej notowanego, kandydat na mistrza. I co ciekawe, rok temu również na niego trafiłem i to w pierwszej rundzie. Rok temu partia zakończyła się remisem. W tej rundzie chciałem bardzo rozpocząć dobrze ten turniej, wygrywając lub remisując. No oczywiście nie było łatwo. Była mniej więcej godzinka na przygotowanie się na tego przeciwnika. Oczywiście wpisałem sobie go w bazę w internecie i, i co? I widziałem, że on gra tak naprawdę D cztery. D cztery, taki wariant klasyczny, więc no miałem wielki dylemat, co zrobić, czy go zaskoczyć, czy go nie zaskoczyć, czy użyć podstawowego debiutu na niego. Rok temu było D cztery, D pięć. No i co? I czy grać tak spokojnie, czy wyciągnąć swojego asa z rękawa, ponieważ ja również przygotowywałem się na ten turniej i przygotowałem obronę królewsko-indyjską. Zdałem sobie sprawę z tego, że obrona królewsko-indyjska jest nieco ryzykowna, a ja za bardzo nie chciałem ryzykować w pierwszej rundzie, wolałem przejść do spokojnej pozycji, tym bardziej, że sprzed roku mam miłe wspomnienia z tym przeciwnikiem. Ale nie ukrywam, że jak rywal mi zagrał D cztery, no to zacząłem się z półtora minuty zastanawiać, czy aby na pewno grać mu D pięć, ponieważ zdałem sobie sprawę też z tego, że rywal no też chyba raczej tą partię naszą pamięta, ale stwierdziłem, że okej, zagram coś, co najlepiej znam, D cztery, D pięć, C cztery, E sześć, skoczek C trzy, skoczek F sześć, goniec G pięć. No i tutaj oczywiście mamy tradycyjny wariant. Jeżeli studiujesz partię dawnych mistrzów typu Capablanca, no to raczej takie pozycje często w książkach się spotyka. Postanowiłem sobie, że zagram ruch skoczek z B na D siedem. Skoczek z B na D siedem to jest ruch taki troszeczkę na zaskoczenie. Zdawałem sobie sprawę z tego, że raczej rywal nie da się na taką prostą sztuczkę nabrać, bo tutaj jest taki fajny myczek, że jak jest zbicie, zbicie, to wydaje się, że pionek jest do zbicia, bo jest związanie. No ale gdyby rywal zbił tego pionka, to ja zabieram skoczka, rywal bierze hetmana i wydaje się, że pozycja białych jest wygrana. Nie do końca, bo mogę dać szacha, hetman się zasłania, bicie, bicie i zwróćmy uwagę na to, że ja osiągnąłem tutaj przewagę z tego względu, że mam trzy lekkie figury, przeciwnik ma dwie lekkie figury, więc no przeciwnik oczywiście to zawodnik klasowy, nie dał się na to nabrać.
Pionek E trzy poszło w partii, czyli już ta sztuczka nie siada, bo gdybym dał wtedy szacha, to zawsze król mógłby uciekać, także musiałem zagrać goniec E siedem. Nastąpił naturalny rozwój figur. Stwierdziłem sobie, że ta partia będzie bardzo przypominała partię sprzed roku. Bardzo możliwe, że otwarcie było identyczne, B sześć i wieża D jeden. Wieża D jeden również było grywane rok temu i bardzo mi się ten ruch nie podobał. To znaczy mi przysparzał trochę kłopotów, ponieważ rywal daje mi znak: oj kolego, nie rozpędzisz się za bardzo. No, plan był prosty, grać goniec B siedem, robić C pięć, ale no, czy na pewno C pięć byłoby tutaj takie dobre, skoro wieża będzie gotowa atakować? No raczej chyba, raczej chyba nie. No trudno, nie przejąłem się tym, zagrałem goniec B siedem, goniec D trzy, no i teraz pojawia się pomysł, no kurczę, no nie mogę zagrać C pięć, bo inaczej będą spore problemy przez tą wieżę, to będę musiał zmienić taktykę. I ja pamiętam, że rok temu grałem bardzo podobnie, że wziąłem tego pionka przy jakimś dłuższym liczeniu, zbicie gońcem, skoczek tutaj. Czyli taka zmiana taktyki, troszeczkę rywalowi pozwalam na to, że centrum się wzmocni, no ale, ale no nie miałem chyba innego wyjścia, tak mi się wydaje. No i poszło tutaj, poszły tutaj proste wymiany i bardzo mi ta partia przypominała tą partię sprzed roku. Ja sobie też zanotowałem tutaj, że rywal miał godzinę dwadzieścia dwa, ja miałem godzinę osiemnaście, czyli z czasem nie było tak źle. Uważam, że czasami warto zapisywać sobie, ile miało się wtedy minut. Wtedy sobie można stwierdzić, nad czym bardziej popracować, czy nad teorią debiutową, czy nad grą środkową, czy nad końcówkami. W partii poszła roszada. Cały czas miałem w głowie to, że można zagrać E cztery, że rywal może przejść do takich kombinacji. No bo w sumie co innego mógłby zrobić. Roszada, czyli naturalny rozwój figur, trzeba szybko się rozwinąć i zobaczymy, czy nie ma tutaj jakiejś, jakiejś tutaj kontry w centrum. E cztery. No to nie ma innego wyjścia, jak wziąć tego skoczka, ponieważ nie widziałem innej opcji, gdzie ten skoczek mógłby pójść, prawda? Bicie pionkiem, no centrum jest mocne, jeżeli ktoś ma mocne centrum, no to warto je zapychać, prawda? Warto jest zrobić tak, żeby rywal nas tutaj za bardzo nie przygniótł, więc gramy sobie C pięć. C pięć jest ruchem po to, żeby jeszcze goniec tutaj się do gry otworzył. No i jest takie nieprzyjemne posunięcie. Spodziewałem się oczywiście tego zagrania, ponieważ no jak rywal tutaj wie, że będę walczył z centrum, no to wtedy yy, powinien mi robić jakieś małe komplikacje. Pionek D pięć. Ten pionek stał się nagle bardzo mocny, prawda? Stał się mocny, jest ten pionek mocno wspierany przez gońca, przez pionka, przez wieżę, no i ciężko go będzie zatrzymać. Nawet gdybym w przyszłości to pole zablokował, no to ja myślę, że tutaj, tutaj rywal mógłby mi jakieś psikusy robić z typu skoczek D dwa, skoczek E cztery.
I cały czas dążyć do y, przejścia tym pionkiem, żeby mi cały czas zagrażać i mieć lepszą końcówkę. No dobra, no chyba nie miałem innego wyjścia, jak wziąć tego pionka. Nie bardzo mi się podobało takie zagranie, ponieważ ten pion był podparty i myślę, że sprawiałoby mi to mnóstwo kłopotów. Nawet myślę, że pionek D sześć byłby tutaj niezłym ruchem i goniec pracuje, skoczek pracuje, pionek jest bardzo mocno wspierany i musiałbym się mocno napracować, żeby tego pionka przez y, moje figury naciskać. E, dlatego poszło zbicie, pionek zbił. E, no i tak, miałem tutaj długi dylemat. E, no musiałem się troszeczkę zastanowić, jaki plan gry obrać. Myślałem długo nad ruchem hetman D sześć, żeby zablokować, żeby skoczek F sześć wszedł, żeby tymi bierkami mocno naciskać, ewentualnie żeby wieża weszła do gry. E, no tylko, że miałem drobne obawy, że no rywal może w przyszłości jakieś plany mieć typu, mm, no nie wiem, hetman D sześć to może nawet e, jakiś goniec D trzy z groźbami, zawsze można tego pionka wesprzeć. E, uważałem też, że w przyszłości jakby hetman stanął tutaj, to jakiś skoczek mógłby naciskać. No były takie drobne obawy, więc stwierdziłem sobie, że lepiej, wyp-, lepiej wyprowadzić figurę, którą się jeszcze nie zagrało. Wieża z F na D osiem. No musimy tutaj bronić. No, to nie była pozycja moich marzeń oczywiście, ponieważ chciałem troszeczkę rywalowi, e, dać taką, chciałem zaatakować go z lekką inicjatywą. No ale wiecie, jak to czasami w szachach bywa. Czasami coś bardzo chcemy, ale nam się plany nie udają. Wieża z F na E jeden. Przeciwnik też stwierdził sobie, no dobra, mam wolną linię, to, to sobie ją opanuję. Słuszna decyzja, hetman D sześć. No i mm, analizowałem tą partię też z komputerem, bo jak prawie każdy, no jesteśmy ciekawi, co komputer też, y, mówi na ten temat, na temat, y, naszych pozycji. No ja na żywo uważałem, że stoję gorzej, że stoję gorzej, ponieważ rywal, e, ma tego pionka, ma tutaj prosty, e, plan, prost-, proste manewry. No mój goniec jest taki średni, niby atakuje tego pionka, ale, no ale za dużo tutaj, e, nie pomaga, więc myślałem, że no gdybym tą partię zremisował, to byłoby fajnie, prawda? Goniec D trzy poszło w partii, czyli nacisk na, e, tego pionka. Musimy to wykorzystać i musimy przestawić figury, ponieważ ten skoczek nic nie robi, prawda? Nic nie robi, to niech chociaż przynajmniej nie, do, że, nie dość, żeby bronił pionka, to jeszcze żeby naciskał tego pionka, prawda? W taki sposób trzeba, e, działać. No to ja tutaj mam taki fajny nacisk. Wydaje się, że w przyszłości tego pionka mogę wziąć, no ale rywal na to nie pozwala, tworzy piona podpartego, pionek C cztery. No i tak. To jest bardzo ważny moment w tej partii, ponieważ ja widzę tak, y, nie mam możliwości kontry, nie mam możliwości żadnego tutaj, e, Ataku, raczej tu się bronię. Co w takich sytuacjach robić? No wydaje mi się, że tutaj czasami trzeba pójść na całość, może trzeba zagrać jakieś lekko niedokładne zagranie, ale żeby wywołać jakiekolwiek komplikacje. Więc no widziałem nieaktywny goniec, hetman zamiast atakować to tylko broni i, i pilnuje tego punktu, żeby ten pionek za bardzo nie zaszalał, więc po długim namyśle stwierdziłem, ok, co ma być to będzie, gram pionek B pięć. Czyli dochodzimy do pewnych wymian, e, no i, i, i ten pionek w przyszłości może być osłabiony, bo nie będzie już podparty przez drugiego pionka e, i może coś z tego wyjdzie. Przeciwnik zbił tego pionka, ja zbiłem gońcem. Od razu tam wiedziałem, że mogą być duże problemy, no bo zwróćcie uwagę, może być związany goniec, mogą być jakieś, jakieś tam no grube problemy, bo nie widzę, żeby przeciwnik miał jakąś tutaj słabość, prawda? Jeżeli nawet gdybym wziął tego skoczka, to dostaję szacha i leci mi hetman, więc no nie było, nie było łatwo. Czekałem z niecierpliwością, co rywal zagra. Rywal zagrał wieża E pięć, no pojawiły się tutaj oczywiście obawy. No oczywiście cały czas siedzi w głowie zbicie skoczka, zbicie pionkiem i zbicie wieży, ale przypominam cały czas, że gdybym zbił tutaj skoczka, dostałbym szacha i miałbym raczej po partii. Więc raczej musiałem się odsunąć hetmanem. Ale też zdawałem sobie sprawę z tego, że kurczę, czy mi tutaj pionek przypadkiem nie wisi? No bo jeżeli się odsunę hetmanem, to będzie taki nieprzyjemny cios, że będzie bicie, skoczek bije, wieża bije i przeciwnik zdobył w tej kombinacji gońca i pionka, a ja zdobyłem samego gońca, więc tutaj pojawia się pytanie, czy ja tutaj nie podstawiłem, albo czy nie musiałem podstawić. A jeszcze sobie analizowałem tą partię, mogłem kurczę zagrać goniec E cztery. To byłoby bardzo, bardzo przyjemne i co ciekawe, komputer tutaj pokazał mi lepszą pozycję. Z czego wynikało to, że nie zagrałem tego ruchu. Bardzo możliwe, że z nie do czasu, bo wydawało mi się, że miałem około dwadzieścia minut, rywal miał, nie wiem, może jakieś piętnaście minut więcej, więc no tutaj już było myślenie, kurczę, rozegrałem dwadzieścia posunięć, jeszcze muszę rozegrać dwadzieścia kolejnych, żeby dostać yy, premię czasową, yy, która wynosiła trzydzieści minut, więc no stwierdziłem sobie, okej, graj ruchy, ale żebyś tylko nie podstawił, żebyś doprowadził do równej końcówki. Więc goniec E cztery był bardzo fajnym zagraniem i bardzo przyjemnym. Jednak ja wybrałem hetman C siedem, naturalne posunięcie. No i tutaj, no wiecie, jakie było liczenie. I poszło bicie. I ciekawe jest to, że przeciwnik prawie że od ręki to zagrał. No i ja sobie pomyślałem, no kurczę, Miałem plan taki, oczywiście liczyłem tutaj, że mogę zdobyć przewagę, jak odejdę królem, bo odeszłem królem, ale jeżeli rywal mi tak zagra, to już się pojawia taka myśl, e, patrząc na jego oczywiście e, tytuł też szachowy, że to jest zawodnik, który bardzo dobrze gra w szachy. E, no kurczę, czy ja tu, tutaj czegoś nie przeoczyłem? Czy ja na pewno dobrze wyliczyłem, że ja tu łapię figurę po król H osiem? Po dwóch minutach już byłem pewien, że e, ja tą figurę łapię. Więc no fajnie tutaj wyszło, naprawdę fajnie. Zagrałem król H osiem. I o co w tym ruchu chodzi? No chodzi o to, że e, już możemy śmiało zbić skoczka, prawda? E, możemy śmiało zbić skoczka, będzie bicie, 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 bicie i jeszcze dodatkowo zdobywam e, gońca, prawda? E, także to, e, tak to wynika. Gdyby przeciwnik się cofnął z powrotem gońcem, to jest sprawa prosta. Bierzemy po prostu skoczka i za niedługo weźmiemy wieżę. E, a jeżeli by wieża poszła tu z takim atakiem, to jeszcze jest takie nieprzyjemne zagranie, że atakujemy hetmana. Więc no tutaj mi się to jak najbardziej udało. Przeciwnik widać, że był pogodzony z tym faktem, że raczej straci figurę. Cofnął się gońcem tutaj. No i teraz oczywiście trzeba brać. Czemu warto brać skoczka? Sami wiecie, że tutaj ten, ta wieża nie jest za bardzo atakowana. Przeciwnik stwierdził, że będzie grał bez figury, będzie tutaj jakoś naciskał, że będą jakieś groźby. Trzeba się cofnąć gońcem, bo goniec jest atakowany. Jest przewaga. No wiadomo, że trzeba być bardzo skupionym. Stanąłem gońcem tutaj dlatego, żeby bronić tego pionka. No i jeżeli ma się stratę w szachach, no to warto czasami podjąć jakieś ryzyko. No bo co nam szkodzi, jeżeli mamy dużą stratę? No i przeciwnik to ryzyko podjął, zagrał pionkiem G cztery, czyli tutaj próbuje jakoś dostać się tymi swoimi figurami do króla. Być może jakieś tam szukał jakichś tam kombinacji matowych. No i zasada często też jest taka, jeżeli masz przewagę, to staraj się w mądry sposób wymieniać. No to próbowałem wymieniać. Poszło F cztery, doszła kolejna bierka, żeby podjąć atak. Ja wiem, że ten król jest z deczka odkryty, ale tutaj już naprawdę rywal nie miał nic do stracenia. Zagrałem G sześć i myślałem, że gra już będzie swobodna, jeżeli goniec sobie odejdzie. Liczyłem na to po cichu, no ale przeciwnik, no co ma zrobić, jak już jest strata, oddał gońca za dwa pionki w tej sytuacji, no i żeby tutaj być może coś tutaj jest. No ja tutaj też się pomyliłem w tym małym niedoczasie, bo oboje tam wpadliśmy na drobne niedoczasy. Mieliśmy może po chyba po dziesięć minut, a zostało jeszcze trzynaście posunięć do premii czasowej. Ja tutaj powinienem naturalnie zareagować, powinienem zbić, hetman bije, mam dwie lekkie figury, rywal nie ma tych figur, no i zagrać przykładowe profilaktyczne hetman F siedem i raczej nic nie powinno mi się stać. No ja niestety się trochę pomyliłem, zbiłem e, tą wieżę, e, zrobiło się trochę niebezpiecznie, zbiłem, zbiłem, no i zagrałem tu. I myślałem, że wszystko jest ok, Tak czy siak mam dwie lekkie figury, e, tylko że problem jest taki, że mm, nie spodziewałem się tego, że rywal mi wymieni hetmany. Wymieni mi hetmany, bo sobie stwierdzi, że okej, ty może masz dwie lekkie figury, a ja nie mam, ale mam też piony, mam dużo pionów i być może w tej końcówce wyjdzie jakiś remis. No i oczywiście zobaczył mój rywal, że goniec jest broniony przez skoczka, no to co trzeba w takich sytuacjach robić? Odpędzić obrońcę, więc gramy pionek G pięć. No ja tutaj szukałem oczywiście aktywności, wszystkie figury muszą grać, wieża mi w ogóle nie gra. Też trzeba czasami rzucać okiem, że jest wolny pionek, pasuje go czasami przepchać do przodu. Zagrałem wieża D osiem, żeby bronić tego gońca. Przeciwnik zagrał z szachem. No gdyby zbił tutaj, to miałbym wyprowadzonego króla i plan jest gry prosty. Poszedł szach. Muszę się królem przesunąć. No, przeciwnik mi zabrał oczywiście. I oczywiście mógłbym zabrać tego pionka, tylko stwierdziłem sobie, no dobrze, tutaj się liczy każde tempo w takich pozycjach niebezpiecznych. No tym bardziej, że już się sytuacja taka stała, że przeciwnik za figurę ma trzy piony, czyli nie mam przewagi punktowej. Można tylko liczyć na szczęście, żeby tym pionkiem dojść na hetmana, prawda? Co nie byłoby łatwe, tak ja to przynajmniej odbierałem. No i co? I ten pionek raczej nie zagraża, bo zawsze będzie interweniował goniec z królem, więc zagrałem wieża C osiem, że poczekam sobie z tym zbiciem. Jeżeli będę musiał go zbić, to oczywiście go zbiję. Więc ja tutaj chcę oczywiście wspierać pionka i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przeciwnik podchodzi królem, no ja nie mam nic do stracenia, muszę grać pionkiem, tym bardziej, że oboje mieliśmy mało czasu. Pionek F siedem. No tutaj trzeba już natychmiast interweniować, e, trzeba wziąć pionka, bo gdybym tego pionka nie wziął, to byłoby wieża E osiem, no i byłoby ciężko e, w tej sytuacji, bo, e, no bo wtedy by przeciwnik dorobił sobie damę. Po wieży E osiem miałbym już przegraną pozycję, więc ja to muszę brać. E, przeciwnik sobie stwierdził, że no musi zablokować to pole e, królem, bo inaczej będzie przegrana, więc idzie tutaj. Ja idę tu, tu. E, Postanowiłem sobie, że wezmę tego pionka. Ja wiedziałem, że ten pionek jest pod biciem, ale miałem tam jakieś inne plany. Nastąpiło zbicie. No i przeciwnik wziął na A siedem. I tu już się bardzo ucieszyłem w głębi duszy, bo jest szach. No jak przeciwnik sobie odejdzie w drugą stronę, no to ja wtedy dorobię sobie bez problemu hetmana, a jeżeli przeciwnik pójdzie sobie tutaj, to jest groźba matowa i ciężko będzie się w sensowny sposób przed nią obronić. Zastanówmy się, co jeszcze w tej ciężkiej sytuacji można było zrobić na miejscu rywala. No jeszcze można było zagrać król C jeden.
Ale to i tak jest naprawdę ciężka pozycja, bo myślę, że mógłbym zrobić, chociaż zaraz, myślę, że król C dwa jeszcze można zagrać. No ale tutaj byłyby takie motywy, żeby dać gońcem szacha, wyrzucić króla na inne pole, pchać dalej tego pionka. Jeżeli tutaj, to myślę, że chyba można zagrać w taki sposób, żeby były jakieś groźby matowe, więc partia jak najbardziej mi się udała. Niewątpliwie, niewątpliwie udało mi się tutaj to wygrać z tego względu, że przypomniałem sobie partię sprzed roku, że nawet fajnie mi poszło po debiucie, no i można byłoby się sugerować tą partią. A gdybym zagrał obronę królewsko-indyjską, no cóż, byłoby trochę ryzyka, e, tym bardziej, że tam widziałem, że rywal gra takie dzikie warianty na królewsko-indyjską, bodajże wariant Samicza, e, więc wolałem przejść do spokojnych szachów. No cóż, zwycięstwo w pierwszej rundzie bardzo, bardzo cieszyło. Musiałem sobie zrobić przerwę od drugiej rundy, wycofać się z kojarzenia ze względu na sprawy osobiste. No i yy, cóż, yy, być może wkrótce dodam jakieś relacje z trzeciej rundy, to się jeszcze zobaczy. W każdym razie, jeżeli podobał Ci się mój filmik, yy, jak najbardziej możesz subskrybować, możesz yy, polubić, dać łapkę do góry. A jeżeli masz jakieś zastrzeżenia do tego filmiku, też jestem otwarty na krytykę merytoryczną. Możesz oczywiście dać jakiś komentarz i zobaczymy, czy masz rację, czy to jest do poprawy. W takim razie życzę Wam wszystkim miłego dnia. Trzymajcie się ciepło, cześć.